Się jak teraz, że rezerwowy w tym wypadku Grzegorz Zengota walczy z zębem, no i sprawia niespodziankę.
A więc bieg dziesiąty, Ułamek w czerwonym, Dobrucki w niebieskim, Stachyra w białym, Kołodziej w żółtym.
Nie kalkuluje, chce pojechać po swoje po prostu.
Patrząc na walkę na torze, widać wyraźnie, że nie było żadnych rozmów, żadnych ustaleń e, i nakazów, tym bardziej dla Grześka Zengoty, aby tutaj odpuszczać.
I wyścig dziesiąty, który już anonsowałem. Ach, przygotujmy się na wielkie, wielkie emocje. Sebastian Ułamek, kask czerwony, Rafał Dobrucki, kask niebieski, Dawid Stachyra, kask biały, Janusz Kołodziej, kask żółty. Ułamek sześć punktów, Kołodziej pięć punktów. Ciekaw jestem, komu kibicują kibice w Tarnowie teraz przede <laughs> wszystkim, czy Sebastianowi, czy Januszowi. Kibice w Zielonej Górze na pewno zdecydowanie z Rafałem Dobruckim. No i Dawid Stachyra troszeczkę tak teoretycznie na pożarcie w tym wyścigu. Chociaż jak tak, chociaż jak pokazały te poprzednie wyścigi, ci zawodnicy, którzy mieli mniej punktów, nagle wygrywają, nagle zdobywają większą ilość punktów, więc no kto wie, czy Dawid tutaj nie zrobi psikusa w tym biegu faworytom.
Teoretycznie.
No ale ci faworyci to przede wszystkim kask czerwony i kask żółty, a więc Ułamek i Janusz Kołodziej. Sześć punktów Ułamek, pięć punktów Kołodziej, a może Dobrucki, może Stachyra. Kołodziej, Kołodziej jest pierwszy, fantastycznie z tego czwartego pola i rusza za nim w pogoń Sebastian Ułamek, ale w kasku niebieskim Rafał Dobrucki jeszcze miesza się w to wszystko. No i sytuacja po pierwszym okrążeniu jest taka, że prowadzi Janusz Kołodziej, drugi jest Dobrucki, trzeci Ułamek i czwarty Stachyra, a teraz Rafał Dobrucki chyba troszeczkę błąd popełnił, chyba za bardzo jednak na zewnętrzną odjechał i stracił dystans do Janusza Kołodzieja, a Kołodziej jedzie po swoje. Fantastycznie jeszcze popisuje się tutaj, przejeżdżając pod naszym stanowiskiem taką jazdą na pół świecy. Trzecie okrążenie, proszę, jak już zawodnicy szeroko jadą, już się odsypało, już można jeszcze jedno okrążenie i Janusz Kołodziej będzie miał osiem punktów, a ile Ułamek, ile Dobrucki? Na odpowiedź na to pytanie musimy jeszcze poczekać, ale wszystko wskazuje na to, że straci dwa punkty w tym biegu Sebastian Ułamek. I Janusz Kołodziej wygrywa.
Janusz Kołodziej udowadnia wszystkim wypowiada
Na miejscu drugim jest Rafał Dobrucki, trzeci Sebastian Ułamek i czwarty Dawid Stachyra.
że jest znakomity. Piekielnie szybki. Janusz Kołodziej trzy punkty, dwa Rafał Dobrucki, jeden Sebastian Ułamek na czwartym miejscu, Dawid Stachyra ma czas Kołodziej sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt trzy.
Kolejny piękny bieg, który jednak rozstrzygnął się, jeśli chodzi o miejsca pierwsze, drugie po starcie, po pierwszym łuku. Kołodziej, Dobrucki, Ułamek, Stachyra. No i popatrzmy, jak do tego doszło.
Czekamy na wyścig jedenasty. Sponsorem będzie sieć sklepów spożywczych Słoneczny.
Już za chwileczkę nasi realizatorzy w wozie pracują na tym i a to wynik ich pracy.
Biegu wykonania przekazują czerwony niebieski, niebieski
No Janusz Kołodziej wykorzystał też to czwarte pole startowe. Ono najwyraźniej wciąż jest korzystne, zwłaszcza startując tak doskonale jak w tym wyścigu Janusz Kołodziej. Tutaj lekko uniesione przednie koło, idealnie wstrzelony w taśmę startową, więc efekt był taki, jaki widzimy. Mógł spokojnie usadowić się na tym korzystnym, zewnętrznym Na zewnętrznej linii, na pierwszym łuku szybko podążył do przodu i, i nie było tutaj złudzeń, kto był, kto był w tym wyścigu najlepszy. Z tyłu faktycznie Rafał Dobrucki tam walczył. Mówiłeś o tym, że popełnił błąd na wyjściu z jednego z łuków, tyle że tam jeszcze dostał tą szprycę spod kół Janusza Kołodzieja, dlatego tak wizualnie to wyglądało. Został kilka metrów jeszcze bardziej z tyłu, więc trochę tej nawierzchni już jest. Wiele się odsypało na zewnętrzną część toru, więc tych ścieżek jest już coraz więcej i dzięki temu, mam nadzieję, będziemy oglądali jeszcze bardziej emocjonujące wyścigi.
Janusz Kołodziej zmienił imidż jakiś czas temu, to już nie ta bujna szopa włosów, tylko ogolony tak troszeczkę na modę koszykarską, prawda? No może chciał być troszkę lżejszy, bo podobno bardzo dba o linię i, i o wagę.
Bardzo.
Tak sobie oczywiście żartujemy. Janusz wie doskonale, co robić.
Choć to nie jest wcale żart, bo faktycznie Janusz absolutnie zaczął od, od jakiegoś czasu bardzo dbać o swoją kondycję, o swoje odżywianie. Może akurat włosy nie były, nie były ścięte w związku z tym, aby troszkę lżej ważyć, ale niewątpliwie jest to też jakiś sposób na to, aby gdzieś tam mentalnie się wzmacniać i takie różne zmiany motywują do, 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 do czegoś nowego.
No i myślę, że teraz